Witajcie sobie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić do fragmentu Bożego Słowa, który zapisany jest w liście do Kolosan w pierwszym rozdziale, 21, 22, 23 werset. Tutaj Paweł w tym fragmencie Bożego Słowa mówi nam o tym, że byliśmy kiedyś obcy, wrogo nastawieni, pochłonięci czynieniem zła. Wynikało to z naszej starej natury, którą mamy po pierwszym Adamie. Byliśmy obcy w stosunku do Boga. Byliśmy oddzieleni od Boga poprzez tą naszą złą uczynkowość, poprzez te nasze złe uczynki, które wynikały, tak jak już powiedziałem, z naszej starej natury. Byliśmy w stosunku do Boga obcy. I Bóg w swojej miłości dokonał czegoś wspaniałego. Bóg w miłości do człowieka poprzez Jezusa Chrystusa dokonuje tego, że stajemy się nieskazitelni i nienaganni. I nie wynika to z żadnego naszego uczynku, nie wynika to z nas, ale wynika to z tego, co zrobił Chrystus na krzyżu dla każdego z nas. Umarł w moje i Twoje miejsce. Dlatego też Bóg, patrząc na nas dzisiaj, patrzy przez pryzmat Chrystusa, jako na nieskazitelnych i nienagannych. Ale Paweł też mówi nam o tym, żebyśmy trwali w wierze, żebyśmy byli ugruntowani, żebyśmy byli stali i niewzruszeni w nadziei płynącej z dobrej nowiny. Zobaczcie, że jako chrześcijanie nie możemy być jak taka chorągiewka, która powiewa na wietrze. Kiedy jest dobrze, to jest dobrze, kiedy jest źle, to jest źle. Kiedy jest dobrze, to jesteśmy blisko Boga, a kiedy jest źle, kiedy upadamy, kiedy popełniamy jakieś grzechy, to odsuwamy się od Boga. Bóg mówi, żebyśmy byli trwali, ugruntowani. Ugruntowana wiara polega na tym, że kiedy upadamy, to wiemy, co zrobić, żeby wstać, żeby przyjść do Chrystusa i wyznać swój grzech. Paweł mówi, żebyśmy trwali w wierze, stali. Stałość polega na tym, że żaden powiew, który przychodzi do naszego życia, żadna burza, która się pojawia na horyzoncie, nie spowoduje tego, że przestaniemy być zakorzenieni w Chrystusie. Że żaden huragan, który przychodzi przez nasze życie, nie wyrwie nas z tego zakorzenienia w Chrystusie. Kiedy jesteśmy zakorzenieni w Chrystusie, jesteśmy ugruntowani. Nasze korzenie głęboko są zakorzenione w Chrystusie, w Jego Słowie, w Bożych obietnicach, które Bóg przygotował dla nas. I kochani, Paweł zachęca nas do tego, żebyśmy niewzruszenie trwali w nadziei, którą jest dobra nowina. I to jest nasza nadzieja na każdy dzień. Dobra nowina, Boże Słowo, którym mamy się karmić, którym mamy się utwierdzać, w którym mamy trwać. Mamy być tymi, którzy każdego dnia, niezależnie od sytuacji, w której się znajdują, Napełniają się nadzieją płynącą z Bożego Słowa, z tego, co Bóg zrobił dla nas w Jezusie Chrystusie i tego, że dzisiaj mimo naszych słabości, mimo naszych upadków, Bóg patrzy na nas przez pryzmat Chrystusa, jako na nieskazitelnych i nienagannych, bo Bóg chce, abyśmy stanęli przed Nim jako święci, jako ci, którzy są oddzieleni od tego świata dla Niego. A to nie oznacza to, że nie upadniemy, że nie będzie potknięcia w naszym życiu, że nie będzie jakiegoś grzechu w naszym życiu. Ale to ugruntowanie w Chrystusie powoduje to, że wiemy, w co uwierzyliśmy, wiemy, kto jest naszą nadzieją i wiemy, dzięki komu możemy być święci przed Bogiem. Dzięki temu, który umarł za mnie i za ciebie, dzięki Jezusowi Chrystusowi. Trzymajmy się tej nadziei. Radości w Panu. Pozdrawiam.